Jest w końcu, bo ja już się nie miałem doczekać od wczoraj tego, bo to będzie o tej no, nosie tiktokerki?
No, tak.
<laughs> Mamy to.
E, genetyka jest pokopana, bo jedni dziedziczą po rodzicach brak włosów, inni pieniądze. Genetyka jest niesprawiedliwa, ale można temu zaradzić. Od słuchacza Łukasza dostałem maila ze zdjęciem podpisanym tak. Dziewiętnastoletnia tiktokerka Fiore Cimanello zdecydowała się na operację plastyczną nosa, by jej dzieci rodziły się z ładnymi nosami. Jakiż, jakiż to jest piękny przykład, wspaniała postawa przyszłej matki, których to postawy i przykładu nie zawsze jesteśmy w stanie pojąć. Mogła zgłębiać zwyczaje pogrzebane Etrusków. Nie, ona nie. Operacja dla dziecka. Mamy tu przykład dziewczyny traktującej poważnie planowane macierzyństwo. Która z przyszłych matek nie chciałaby, żeby jej potomek czy tam potomka miała prosty nos, żeby go nie oskarżali, że nie lubi gazy. Fiore Cimanello rzuciła rękawicę genetyce prosto w twarz, jak dzielny rycerz innemu rycerzowi, który naśmiewał się z jego siodła. No, inna sprawa, że nie zakłada się koniu siodła od roweru. No. W każdym razie już niedługo Fiore, żeby upewnić się, że jej potomstwo będzie brunetami, ufarbuje sobie włosy na czarno. A jak nie, to nie. Nie, może ufarbować na blond. To już, to już jest wybór, jakie chce mieć dziecko. Dziewczyna powinna sobie jeszcze wstawić tureckie zęby, żeby jej dziecko miało ładny zgryz. No a żeby już całkowicie upewnić się, że będzie miała no, syna, to powinna sobie przyszyć tak do, do dużego Jacka, prawda? Czy jak tam siusiaczka nazwiemy. A jak chce córkę, to no, nie przyszywać. Logiczne. Jak więc widzimy, nastąpił przełom w planowaniu potomstwa. Genetyka musiała ustąpić skromnej tiktokerce Cimanello.